Witam, ja jestem Mr. Grzechuta, a to jest kolejny odcinek z serii Portal 2. Zapraszam do oglądania. Okej, jesteśmy w tym samym miejscu ostatnio. Może zacznijmy od tego, że... Czekajcie. Z czego możemy zacząć? Spróbujmy wyskoczyć tak. No. I mamy cube'a. A, spadłem. Kurde, cube został na górze. A, nie, nie chciałem skoczyć. Kurde. To było dziwne. Musimy zatkać ten laser cube'em. Chyba. Wtedy robi nam się tutaj przejście. I musimy teraz <clears throat> wyskoczyć w ten oto sposób. Okej. Złapałem. To nie jest chyba cube. Tamten to jest cube, a ten to jak się inaczej się nazywa. Dobra, złapałem to coś. I chyba wiem, co muszę zrobić. Znowu ta kamera. Aj, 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 aj. Nie, nie, nie. Kurde. Musiało spaść. Ale dobra. Takie skoki lubię. Okej. Bierzemy tego cube'a. Skaczemy. I odbijamy się. Jej. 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 <laughs> Ale tego latania. Okej, idziemy dalej.
Well, you passed the test. I didn't see the deer today. I did see some humans.
Natomiast widziałem ludzi, ale skoro tu jesteś, moje zapotrzebowanie na obiekty testowe jest zaspokojone.
But with you here, I've got my test subjects and all I need.
Cieszę się, GLaDOS. Lecimy dalej z testami. To jest chyba 11. tekst. Test, nie tekst. Dobra.
These bridges are made from natural light pumped in from the surface.
O, te mosty są fajne.
If you rubbed your cheek on one, it would be like Standing outside with the sun shining on your face. It would also set your hair on fire, so don't actually do it.
Muszę się dostać. Czekajcie. Gdzie ten cube spada? A, tutaj. Ha, one cały czas spadają. O, spoko. Oj, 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 prawie spadł. To muszę tak zrobić. Tak. I tak. Okej. Złapię, złapię, złapię. Haha, złapałem. I teraz... Nie spadaj. Muszę tak zrobić. Oczywiste. Oczywista oczywistość. <clears throat> Okej, ale co teraz? Powiedzmy, że tak to zrobię. I tak. I gotowe. <laughs>
Excellent.
Jej.
You're a predator, and these tests are your prey. Speaking of which, I was researching sharks for an upcoming test.
Wii.
Do you know who else murders people who are only trying to help them?
Co?
Did you guess sharks?
Aha.
Because that's right.
Promienie słoneczne przechodzą przez jakieś takie coś.
The correct answer is nobody. Nobody but you is that pointlessly cruel.
Przez taką maszynę, rurami i tworzy się ten... No. Ten... Boże, jak to nazwać? No taka kładka do chodzenia, no. Nie wiem. <laughs> Taki mostek. Czy coś w tym stylu.
Good news. I figured out what to do with all the money I saved recycling your one room full of hair. When you die, I'm going to laminate your skeleton and pose you in the lobby. That way future generations can learn from you how not to have your unfortunate bone structure. Perfect. The door's malfunctioning.
Fajnie.
I guess somebody's going to have to repair that too.
A tutaj Wheatley zaraz wyjdzie.
No, don't get up. I'll be right back. Don't touch anything.
Zaraz wracam. Jasne.
Hey, hey, up here. I found some bird eggs up there. Just dropped them into the door mechanism. Shut it right down. Like, ah! Bird, bird, bird!
<laughs> Wheatley.
O Boże.
Okay, that's probably the bird in it that laid the eggs. Livid. Okay, look, the point is, we're going to break out of here, all right? Very soon, I promise, I promise. I just have to figure out how to break us out of here. You just keep testing.
Jakoś ci w to nie wierzę.
Remember, you never saw me. Never saw me.
I went and spoke to the doorman friend.
Okej.
Let's just say he won't be, well, living anymore.
Okay. Kolejny test.
Anyway, back to testing.
Zróbmy to tak. Niedokładnie tak. Okej. Może być. Teraz cube. O Jezu, ale bym spadł. Mogę przez to rzucić portal? Mogę. Spoko.
Well done. In fact, you did so well, I'm going to note this on your file in the commendation section.
Okej. Lubię tak na środku kłaść, nie wiem, nie lubię, jak leży tak na boku.
I did not
Tak ledwo naciskając guzik.
did well. Good luck. This next test involves turrets. You remember them, right?
No, wieżyczki.
The little spherical things that are full of bullets. Oh wait, that's you in 5 seconds.
O kurde.
Good luck.
<laughs> O lol. Szedłem, patrzyłem się na ścianę tam. W ogóle nie zauważyłem tej wieżyczki, po prostu w nią wszedłem. Dopiero się zorientowałem, że ona tam jest, jak ją przechyliłem, tak. 13. test. O lol. Patrzcie, patrzcie. Jedna wieżyczka i tyle laserów. <laughs> Fajne. Patrzcie. Ale jazda. Nice. Ui. Wow. Nie strzelaj, don't shoot. <clears throat> Chodź ze mną. Będziesz moim towarzyszem.
Ahahaha. No nie, przewrócił się. Okej. Spoko. Lecimy dalej z cubem. Ale pierw usuńmy kamerkę. Ahahaha. Nie strzelaj, nie strzelaj. O, jeszcze tam jedna jest. Dobra, padnę. A nie, nie padłem. <laughs> Się cubem zasłoniłem. O Boże. Wiem, że to można było łatwiej zrobić, <laughs> ale ja to tak na chama zrobiłem. No nie powiedzcie, że niedobrze było. Giń. Aha. Giń. Mam tam skoczyć? Spoko. Okej. A, jakieś drzwi. Przejście. Kolejny test. Nie ma opierniczania się, trzeba testować.
To maintain a constant testing cycle, I simulate daylight at all hours and add adrenal vapor to your oxygen supply. So you may be confused about the passage of time. The point is, yesterday was your birthday. I thought you'd want to know.
Jej, miałam urodziny. Lekko się ścina. Spoko. O! Au.
You know how I'm going to live forever and I'll be 10,000 years?
Okej. Wiem, że to można było inaczej zrobić, ale co mnie to?
Well, I've been working on a belated birthday present for you.
Giń.
Well, more of a belated birthday medical procedure.
Szatanie.
Well, technically, it's a medical experiment.
No. Zamknęło się.
What's important is it's a present.
Winda! Skąd ja to znam? Wiecie co, na tym chyba skończę odcinek, ponieważ chwilowo mam dość testowania.
That jumpsuit you're wearing looks stupid. That's not me talking. It's right here in your file. On other people it looks fine, but right here a scientist has noted that I made it look stupid.
O lol. Anatomia wieżyczek.
Well, what does a neck-bearded old engineer know about fashion?
Spoko.
He probably... Oh, wait, it's she.
Same naboje.
Still, what does she know? Oh wait, it says She has a medical degree in fashion from France.
No dobra, to na tym kończę odcinek, tak więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku, kiedy to dalej będziemy testować i testować. <laughs> Tak więc do zobaczenia i cześć.